No, wchodzimy, no. Wejdziesz sam? Haha, chodź. Chodź, Beniu, tutaj. No chodź. <laughs> No i wchodzimy. No ale ostrożnie, Beniuś. Dobrze. Złap się tutaj, super. Super, dobrze. Super. No i do góry. No do góry, do góry. Nóżka. No, ale nie rozpraszaj się, do góry. No, super. Super. Uwaga, do góry, do góry się patrz. Patrz się do góry i pod nogi. No i teraz łap się tutaj, super. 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 Pięknie, brawo. Brawo.